Najpierw wyjaśnijmy, czym jest prostata. Jest to mały gruczoł wielkości orzecha włoskiego, znajdujący się tuż pod pęcherzem i otaczający cewkę moczową, przewód, przez który mocz opuszcza organizm. Wraz z wiekiem naturalne jest, że prostata zwiększa swój rozmiar. Proces ten nazywa się łagodnym przerostem gruczołu krokowego, czyli B P H. Nie jest to nowotwór, ale może powodować nieprzyjemne objawy, takie jak trudności z oddawaniem moczu, częstsze oddawanie moczu, szczególnie w nocy, i uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. B P H dotyka około pięćdziesiąt procent mężczyzn w wieku od pięćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu lat, a odsetek ten wzrasta wraz z wiekiem. Jednak nie u wszystkich mężczyzn występują objawy, a ma to wiele wspólnego z czynnikami związanymi ze stylem życia. Cześć, moi przyjaciele. Musimy porozmawiać o fundamentalnym temacie zdrowia mężczyzn, dbaniu o prostatę po sześćdziesiątym roku życia. Czy wiesz, że około osiemdziesiąt procent mężczyzn ma pewien stopień powiększenia prostaty w wieku osiemdziesięciu lat? Jest to częstsze niż wielu ludzi sobie wyobraża, ale dobrą wiadomością jest to, że istnieją czynniki związane ze stylem życia, które mogą znacząco wpływać na zdrowie prostaty. Dziś podzielę się ważnymi informacjami na temat czynników ryzyka, objawów ostrzegawczych i, co najważniejsze, tego, co możesz zrobić, aby utrzymać swoją prostatę w zdrowiu. Zostań ze mną do końca, ponieważ podam Ci podstawowe praktyczne wskazówki dotyczące aktualnej medycyny. Pierwszym i być może najważniejszym czynnikiem, który omówimy dzisiaj, jest siedzący tryb życia. Badania naukowe pokazują, że mężczyźni aktywni fizycznie rzadziej cierpią na poważne objawy prostaty. Dlaczego tak się dzieje? Ćwiczenia poprawiają krążenie krwi w okolicy miednicy, pomagają kontrolować wagę i zmniejszają stany zapalne. Ponadto regularna aktywność fizyczna pomaga zrównoważyć hormony, w tym testosteron i insulinę.
Co robić? Spaceruj przez trzydzieści minut. Pięć razy w tygodniu. Ćwiczenia wzmacniające dwa, trzy razy w tygodniu. Aktywności, które lubisz. Pływanie, taniec, ogrodnictwo. Unikaj siedzenia przez dłuższy czas. Praktyczna wskazówka. Jeśli pracujesz przy biurku lub spędzasz dużo czasu oglądając telewizję, wstawaj co godzinę na kilka minut. Drugim ważnym czynnikiem jest dieta. Diety bogate w tłuszcze nasycone i ubogie w warzywa wiążą się z wyższym ryzykiem problemów z prostatą. Produkty, które mogą być szkodliwe. Nadmierna ilość czerwonego mięsa, więcej niż trzy razy w tygodniu. Przetworzona i przetworzona żywność. Smażone i fast food, duże ilości produktów mlecznych. Nadmierna ilość rafinowanego cukru i słodyczy. Dlaczego te produkty są problematyczne? Pobudzają stany zapalne w organizmie, mogą zmieniać poziom hormonów i przyczyniać się do przyrostu masy ciała. A wszystkie te czynniki są związane z przerostem prostaty. Produkty dobre dla prostaty. Pomidory bogate w likopen, ryby bogate w kwasy omega trzy, łosoś, sardynki, orzechy i nasiona, warzywa krzyżowe, brokuły, kalafior, zielona herbata, jagody, truskawki, borówki. Czynnik ryzyka trzy. Otyłość i zespół metaboliczny. Otyłość, zwłaszcza tłuszcz brzuszny, jest bezpośrednio związana ze zwiększonym ryzykiem objawowego B P H. Mężczyźni z indeksem masy ciała B M I powyżej trzydziestu są o czterdzieści procent bardziej narażeni na rozwój poważnych objawów prostaty. Jak otyłość wpływa na prostatę? Zwiększa produkcję estrogenu, promuje przewlekły stan zapalny, może zmieniać poziom insuliny, zaburza krążenie krwi. Strategie utrzymania zdrowej masy ciała, kontrola porcji posiłków, zwiększenie spożycia błonnika, zmniejszenie spożycia cukrów i rafinowanych węglowodanów, regularna aktywność fizyczna, odpowiednie nawodnienie. Czynnik ryzyka cztery. Przewlekły stres, długotrwały stres może negatywnie wpływać na zdrowie prostaty poprzez kilka mechanizmów. Podwyższony poziom kortyzolu może wpływać na hormony płciowe i promować stany zapalne.
Jak stres wpływa na napięcie mięśni w okolicy miednicy, zmiany hormonalne, osłabienie układu odpornościowego. Może pogorszyć istniejące objawy ze strony układu moczowego. Techniki radzenia sobie ze stresem, medytacja lub uważność, ćwiczenia głębokiego oddychania, relaksujące hobby, regularne kontakty społeczne. Wystarczająca ilość snu siedem osiem godzin na dobę. Czynnik ryzyka pięć. Odwodnienie i niewystarczające nawyki związane z oddawaniem moczu. Paradoksalnie wielu mężczyzn ogranicza przyjmowanie płynów, aby uniknąć częstych wizyt w toalecie, ale może to pogorszyć objawy prostaty. Problemy z odwodnieniem. Skoncentrowany mocz podrażnia pęcherz. Może zwiększać ryzyko infekcji układu moczowego. Zaparcia, które wywierają nacisk na prostatę, mogą pogarszać czynność nerek. Zdrowe nawyki. Pij osiem dziesięć szklanek wody dziennie. Unikaj zbyt długiego wstrzymywania moczu. Zmniejsz spożycie płynów dwa trzy godziny przed snem. Idź do toalety, gdy tylko poczujesz potrzebę. Unikaj nadmiernej ilości alkoholu i kofeiny. Ważne jest, aby rozpoznać, kiedy objawy wymagają pilnej oceny lekarskiej. Objawy, na które należy zwrócić uwagę. Trudności z rozpoczęciem oddawania moczu. Słaby lub przerywany strumień moczu. Potrzeba oddawania moczu więcej niż dwa razy w nocy. Uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Nagłe parcie na mocz, krew w moczu, ból podczas oddawania moczu, objawy alarmowe, należy natychmiast szukać pomocy. Całkowita niezdolność do oddawania moczu, krew w moczu, silny ból w okolicy miednicy, gorączka związana z objawami ze strony układu moczowego. Podstawowe badania profilaktyczne P S A, antygen swoisty dla prostaty, należy wykonywać corocznie po pięćdziesiątym roku życia lub po czterdziestym piątym roku życia, jeśli w rodzinie występował rak prostaty.
Badanie snu. Proste i szybkie badanie pozwalające lekarzowi ocenić wielkość, strukturę i kształt prostaty. Badanie ultrasonograficzne. Można zlecić w celu oceny wielkości prostaty i sprawdzenia, czy nie występuje zatrzymanie moczu. Dostępne metody leczenia, zmiany stylu życia. Często zmiany w diecie, ćwiczeniach i nawykach związanych z oddawaniem moczu mogą znacznie złagodzić objawy. Leki. Istnieją skuteczne leki, które mogą rozluźnić mięśnie prostaty lub zmniejszyć jej rozmiar. Zabiegi małoinwazyjne. W przypadku cięższych przypadków istnieją nowoczesne techniki zapewniające szybki powrót do zdrowia. Zabieg chirurgiczny, zarezerwowany dla określonych przypadków z coraz mniej inwazyjnymi technikami. Mity i fakty na temat prostaty. Mit. Częsta aktywność seksualna szkodzi prostacie. Prawda. Badania sugerują, że regularny wytrysk może być korzystny dla zdrowia prostaty. Mit. B P H zawsze rozwija się w raka. Prawda. B P H i rak prostaty to oddzielne i niezależne schorzenia. Mit. Objawy prostaty są normalne i nie można ich leczyć. Prawda. Dostępnych jest wiele skutecznych opcji leczenia. Przepis. Koktajl chroniący prostatę. Składniki: jeden średni dojrzały pomidor, jedna szklanka arbuza, jedna łyżka pestek dyni, jedna łyżeczka oliwy z oliwek extra virgin, sok z połowy cytryny, zimna woda do smaku. Przygotowanie. Zmiksuj wszystkie składniki w blenderze. Likopen w pomidorach i arbuzie wraz z cynkiem w pestkach dyni tworzą korzystną kombinację dla prostaty. Praktyczny plan działania. Tydzień jeden dwa. Włącz trzydzieści minut codziennego spaceru. Zastąp jeden posiłek z czerwonego mięsa rybą. Pij co najmniej osiem szklanek wody dziennie. Tydzień trzy cztery. Dodaj ćwiczenia wzmacniające. Włącz pomidory i warzywa krzyżowe do swojej diety. Praktykuj dziesięć minut codziennego relaksu. Miesiąc dwa i kolejne.
Utrzymuj zdrową wagę. Regularnie wykonuj badania profilaktyczne. Kontynuuj utrwalone zdrowe nawyki. Moi przyjaciele, dbanie o zdrowie prostaty to inwestycja w jakość życia. Zmiany, o których dziś mówimy, nie dotyczą tylko prostaty, ale całego ciała i ogólnego samopoczucia. Pamiętaj, starzenie się to naturalny proces, ale możemy starzeć się zdrowo i z godnością. Przy odpowiedniej opiece wielu mężczyzn zachowuje prawidłową funkcję układu moczowego aż do późnej starości. Najważniejsze jest, aby nie ignorować objawów i regularnie poddawać się badaniom lekarskim. Współczesna medycyna oferuje wiele skutecznych opcji leczenia z niewielką liczbą skutków ubocznych. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, polub go i udostępnij innym mężczyznom, którzy potrzebują tych informacji. Twoje polubienie pomoże większej liczbie osób uzyskać dostęp do wysokiej jakości treści na temat zdrowia mężczyzn. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych ważnych wskazówek. Daj mi znać w komentarzach, czy już podjąłeś któryś z tych środków ostrożności? Jakie informacje były dla Ciebie najnowsze? Dbaj o siebie i pamiętaj, Twoje zdrowie jest Twoim najcenniejszym zasobem. Do zobaczenia w następnym filmie.